Bez cenzury?
Bez cenzury. Ile, Michał, oleju nalewasz do silnika?
Na razie trójkę i sprawdzę, bo już nie pamiętam, ile to wchodzi, ale chyba w całości wchodzi 3,5. A zostawiam miejsce na ceratekę jeszcze.
Tak, widzieliście w poprzednim odcinku, Michał tutaj robił serwis auta swojej żony. Rozrząd wymieniony. Co tu jeszcze było wymienione? Cewka nowa.
Świece nowe, pompa wody nowa, termostat nowy, EGR nowy.
Świece nowe. Tak, bo nie nadążam.
Filtry wszystkie zmienione.
Płyn chłodniczy nowy. Mało.
Mało. Jeszcze mu pół litra damy.
To poczekamy. Bo film musi być w całości, bo to jest pierwsze odpalenie po wymianie rozrządu. Tutaj teraz zalejemy świeżym olejem. Widzieliście kolor oleju, to jest dodatkiem molibdenu. O, Michał, idziesz. Tutaj zanim odpalimy samochód, jest na chwilę obecną odpięta cewka. Pokręcimy go kilka razy, żeby się olej napompował. Podepniemy akumulator. O, antykuna.
Zapiszczała.
Zapiszczała. <laughs> Wszystkie systemy gotowości są podłączone.
To próba.
Próba. Co?
Zapnij wtyczkę.
Klikło!
Nawet nie zabrzęczał.
Nawet nie zabrzęczał.
Tutaj jego praca się unormowuje. Daj mu na zimnym! <laughs>
Nic mu nie daje.
No różnica jest.
No na pewno ciszej odpalił, a resztę i tak zaraz go zgaszę. I sprawdzę jak olej, dolewamy Cerateka i odpalamy, niech się grzeje i odpowietrza układ.
Tutaj układ wstępnie odpowietrzony. Tutaj przez tą dziurkę widzicie jeden odpowietrznik. Natomiast jeszcze Michał mówi, że więcej mu chyba płynu zleciało niż weszło.
Niż weszło.
Włączymy ogrzewanie, czy nagrzewnica też się odpowietrzyła. No, troszkę wchodzi elegancko. I przede wszystkim zobaczymy, czy samochód będzie mocniejszy, czy będzie brał olej, jaki kolor oleju będzie po 10 tysiącach kilometrów. Także dużo niewiadomych, ale jesteśmy dobrej myśli.
Lepiej, żeby tego oleju nie brał.
Lepiej, żeby nie brał.
Lepiej niech daje.
No nieraz jak daje, też nie jest za dobrze. To co, gasisz? Sprawdzamy poziom oleju?
Czek się nie świeci. Więc tyle dobrze, że jak się nie świecił, tak się dalej nie świeci.
<laughs> Może go nie ma.
Jest, bo przy zapłonie się włącza. Przy zapłonie się świeci. Sucho.
Uuu, sucho.
Dobra, wlewamy na razie Cerateka. Przyniosłeś czy nie?
Nie jeszcze. A właśnie, pokażę wam od razu, jak się używa. Przed użyciem należy...
Zapoznać się z treścią ulotki dołączonej do opakowania. A tak naprawdę wstrząsnąć.
Jest wprawa.
Jest sprawa. Teraz pokażę wam, jaki ma kolor. Zielony olej. Ceglany kolor z cappuccino.
Z cappuccino.
Piszcie w komentarzach, czy używacie tego typu środków w swoich samochodach i czy się sprawdzają. Tutaj teraz dobrze dolać jest do tej buteleczki trochę oleju, którym był zalewany silnik. Wypłukać, wyszcząsać.
Wyszcząsać.
Masz trochę oleju, czy nie masz?
Jeszcze jest.
O. Jaki ładny miętowy kolor.
Mojito.
<laughs> Mojito.
I zostawiamy tak na pół dnia, niech wszystko skapie.
Tak, żeby nic się nie marnowało.
Każda kropelka jest ważna.
Sprawdźmy zaraz poziom oleju.
I zaraz. Więcej chyba nie ukapie. No, mamy 3/4, ale jeszcze mu chyba dam delikatnie. Setkę albo dwie. Ale to może później.
No, odpalimy, nie?
Niech sobie popracuje i zmierzymy jeszcze raz później.
To co, jeszcze usłyszymy jeden odpał. Tutaj jak już jesteśmy przy tym Cerateku, to zostawiamy go odpalonego, że ten pierwszy proces ceramizacji się zaczął już odbywać. Całkowity proces trwa tak około 5000 km, także nie bójcie się, bo pomimo tego, że będziecie wymieniać olej w swoim silniku, będziecie stosować płukanki, ten Ceratec powleka części metalowe w silniku, co zapobiega suchemu startu, co jeszcze zapobiega Ceratec? Suchy start i co tam jeszcze było? Wycisza pracę silnika, zmniejsza tarcie i bardzo często klienci do nas dzwonią po aplikacji Cerateka, że auto mniej pali.
Od razu słychać, że mocniejszy.
Od razu, nie? Te kompresja chce motor wyrwać.
I koniec.
Koniec. W tym odcinku to jeszcze geometrię ci mam ustawić.
No, ale to już na nagrywkę koniec.
Raczej na moc nie wpłynie.
<laughs> No, nie wiadomo.
Jak? A może wpłynie?
Jak będą rozjechane koła?
No, może go blokuje.
<laughs> No. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki, pozdrawiamy. Cześć.